Dzisiaj podpisaliśmy ze starostą umowę na dofinansowanie w kwocie 120 tysięcy złotych zakupu samochodu nowego z salonu dla naszego ośrodka pomocy społecznej, a dokładnie do obsługi naszych korzystających z opieki w Seniorze Wigorze. Jest to 9-osobowy bus, czyli 8 plus 1 kierowca plus 8 pasażerów, przygotowany do przewożenia osób niepełnosprawnych. Także nasi seniorzy będą naszym własnym transportem przewożeni na zajęcia w Seniorze Wigorze i rozwożeni, ale też w międzyczasie, jak będą jakieś wyjazdy w teren, też rekreacyjne, to będzie można z usług tym busem korzystać. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaangażowanie i godne takie obejście Święta Niepodległości 11 listopada. Zaczęliśmy 10 listopada od marszu Nordic Walking. Tu z tego miejsca dziękuję Osirowi, panu Marcinowi Mincie za zaangażowanie, profesjonalne przygotowanie tego marszu. Z przyjemnością go poprowadziłem po naszych nowych ulicach i inwestycjach. Natomiast 11 listopada godne takie uczczenie, poczynając od mszy świętej w naszym kościele parafialnym. Tu podziękowania dla naszych księży, księża proboszcza za fajne słowo, za takie wprowadzenie w ten nastrój, atmosferę świąt. Później przemarsz, tutaj organizacja ze strony naszych strażaków, zabezpieczenia tego przemarszu, ogniska muzycznego z Dąbrówki Wielkopolskiej, pani werblistki, która nam tu zastąpiła pana Waltowskiego i fajnie odegrała, czy wybiła na werblach rytm podczas składania wieńców. Bardzo dużo delegacji ze sztandarami, w tym nowy sztandar po raz pierwszy z nami Związku Polaków w Niemczech, to oddziału właśnie Rodła z Dąbrówki Wielkopolskiej, ale za zaangażowanie pani Malwinie Kubickiej, Osirowi, Zokowi za poprowadzenie tego całego ceremoniału. Także wszystko tak godnie i fajnie. I dobrze, że frekwencja była duża, że dużo delegacji składających wiązanki kwiatów. Myślę, że to jest istotne, ważne, żebyśmy w tych zwariowanych czasach mimo wszystko byli razem.
Jesteśmy na ulicy Henryka Sienkiewicza. Jest to etap końcowy prac związanych właśnie ze zrobieniem tych trzech dróg, czyli Czesława Miłosza, Henryka Sienkiewicza i ulicy Zachodniej. Jesteśmy i specjalnie nagrywamy się przy jednej z gasek, która nie jest ujęta w projekcie tym głównym zagospodarowania i urządzenia tych dróg. Natomiast też po to nagrywamy, że to w niezależnym zleceniu tą drogę przestawiliśmy i ona, tą gaskę, i ona za dodatkowe 70 tysięcy będzie w najbliższym czasie też wykonana. Także chcę to też uspokoić mieszkańców korzystających z tego łącznika między ulicą Czesława Miłosza a Henryka Sienkiewicza, że też on będzie zrealizowany praktycznie w ramach tej inwestycji w tym roku. Jesteśmy przy hydroforni w Rogozińcu, ponieważ od września tego roku, tak praktycznie od zebrania sołeckiego, które dotyczyło nowej inwestycji, która ma być realizowana, dowiedziałem się, że woda w Rogozińcu nie spełnia swoim wyglądem, tą swoją estetyką, tym mechanicznym zabrudzeniem nie spełnia wymogów. I tu się, muszę powiedzieć, nie dziwię mieszkańcom, że są niezadowoleni z tego powodu, ale też od razu podjęliśmy niezwłoczne działania. Pierwsze dotyczące samych tych możliwych bieżących działań na hydroforni związanych z zwiększeniem dotleniania, ale też częstszego płukania sieci. Jednak efekt pod tym względem jest mizerny, dlatego też postanowiliśmy zlecić dokumentację, opracowanie dokumentacji na budowę stacji uzdatniania wody w Rogozińcu. W budżecie, mimo że jest ciężki na 2023 rok, udało się wygospodarować środki, że można było tą inwestycję w 2023 roku realizować. Z informacji, jakie posiadam, dokumentacja powinna być praktycznie na początku roku skończona. Być może uda się nam ogłosić przetarg i do okresu tego wakacyjnego wybudować kontenerową tą stację uzdatniania właśnie tu w Rogozińcu. Na szczęście mamy teren przy tej tu hydroforni, gdzie można taką stację kontenerową postawić z oddzielnymi zbiornikami, z zestawem hydroforowym i to bezwzględnie powinno poprawić jakość wody, na którą słusznie mieszkańcy Rogozińca narzekają. Wczoraj wieczorem odbyło się spotkanie z naszymi strażakami w Ochotniczej Straży Pożarnej w Dąbrówce Wielkopolskiej. Dbając o gotowość naszych strażaków do działań i to, żebyśmy zawsze mogli na nich liczyć, zdecydowaliśmy się sfinansować podniesienie kategorii prawa jazdy na C plus E z ewentualnym D, żeby nasi strażacy mogli jeździć naszymi wozami strażackimi. Dotyczy to 9 strażaków, po dwóch z każdej jednostki naszej OSP i jeden z Kosieczyna. Myślę, że w ten sposób finansująca bagatela jest to koszt około 4000 zł. Firma z Międzyrzecza przeszkoli strażaków i będziemy mieli 9 Ochotników, druhów gotowych do akcji. Też w ramach umowy zawieramy, że co najmniej 5 lat w straży będą musieli odpracować tą zainwestowaną kwotę w szkolenie. Także jest to wszystko tylko i wyłącznie po to, żebyśmy się czuli bezpiecznie na terenie naszej gminy.